Bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Zostały zapisane w dziewiątym rozdziale tejże Ewangelii, werset trzydziesty szósty, aż do dziesiątego rozdziału Ewangelii, werset ósmy. Kiedy Jezus patrzył na tłumy, litował się nad nimi, gdyż ludzie byli znękani i porzuceni jak owce bez pasterza. Wtedy powiedział do swoich uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, aby wysłał robotników na swoje żniwo. Potem Jezus wezwał do siebie dwunastu swoich uczniów i dał im moc nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i uzdrawiali ze wszystkich chorób i wszelkich dolegliwości. A oto imiona dwunastu apostołów. Najpierw Szymon, zwany Piotrem, jego brat Andrzej, dalej Jakub, syn Zebedeusza i brat jego Jan, Filip i Bartłomiej, Tomasz i celnik Mateusz, Jakub, syn Alfeusza i Tadeusz, Szymon Kananejczyk i Judasz Iskariota, ten, który go zdradził. Tych to dwunastu wysłał Jezus i dał im następujące wskazania. Nie idźcie do pogan i omijajcie miasta samarytańskie. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Ruszajcie w drogę i rozgłaszajcie. Blisko już jest Królestwo Niebios. Uzdrawiajcie chorych, przywracajcie życie umarłym, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie demony. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Oto słowo Pańskie.
Siostry i bracia, zacznijmy to nasze rozważanie od tego ciągłego przypominania sobie tydzień po tygodniu: wierzę w Kościół Chrystusowy. Wierzę w Kościół Chrystusowy. Te proste słowa, które inspirują nas i prowadza, prowadzą w tegorocznych rozważaniach, to słowa, które z jednej strony pokazują nam korzenie, pokazują nam, tak możemy powiedzieć, duchowe fundamenty, na których zbudowane jest nasze życie. Jesteśmy częścią Kościoła Chrystusowego. W tym w Kościele dokonuje się nasze poznawanie Ewangelii. W tym Kościele przyjmujemy sakramenty. Można powiedzieć też tak, ten Kościół zrodził się, został zrodzony z przebitego boku Chrystusa, a objawiony w świecie w dzień Zielonych Świątek, w dzień zesłania Ducha Świętego. I dlatego to słowo, to słowo wierzę. Jeżeli ten Kościół jest Chrystusowy, to w tym Kościele głoszona jest Ewangelia Chrystusa. W tym Kościele czci się Chrystusa. W tym Kościele próbuje się żyć według tego słowa, które zostawił, które zostawił Chrystus. I moi drodzy, ten Kościół, Kościół Chrystusowy, kiedy celebruje Eucharystię, tak jak to robimy w ten sposób i w tym miejscu, ten Kościół, kiedy celebruje Eucharystię, uobecnia, to znaczy czyni obecnym w czasie, dziś, przestrzeni, w tym miejscu. To przepiękne, ratujące nas wydarzenie, Jego ostatnią wieczerzę, mękę, śmierć, zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie. To wszystko jest obecne, moi drodzy, tutaj, w tym miejscu dziś, kiedy jest celebrowana Eucharystia. I dlatego to słowo wierzę, bo oczy nasze widzą pewien rytuał. Oczy nasze widzą tę garstkę tych samych ludzi, którzy przychodzą na Eucharystię. Uszy nasze słyszą te same słowa Ewangelii. Widzimy te same znaki, to samo łamanie chleba, ukazanie kielicha.
I słowa, które temu towarzyszą, to jest ciało moje, to jest krew moja. Ale siostro i bracie, to jest celebracja Kościoła Chrystusowego. Pascha Chrystusa jest wśród nas obecna. Owoce tej Paschy my przyjmujemy. I teraz, kiedy dzisiaj patrzymy, moi drodzy, do tego tekstu z listu apostoła do Rzymian, to słyszymy te słowa, które wypowiada apostoł Paweł, który mówi, że Bóg okazuje nam swoją miłość właśnie przez to, że Chrystus umarł za nas, gdyśmy byli jeszcze grzesznikami. Zobaczcie, a więc, jeśli jesteśmy na Eucharystii, jeśli przez wiarę przyjmujemy to, czym Eucharystia jest tym uobecnieniem męki, śmierci Chrystusa, Jego zmartwychwstania, to zauważcie, że jesteśmy świadkami w tym momencie, kiedy za nas, to na naszych oczach się dzieje, że to my, tu obecni dzisiaj, możemy poznać miłość Boga. Że my możemy sobie usłyszeć w naszych głowach, nie tylko, ale w sercu, to za mnie. W czasie Eucharystii, kochani, jest taki piękny gest łamania chleba. To jest, moi drodzy, symbol i znak śmierci, że kiedy widzisz, kiedy widzisz, że łamie chleb, że łamie tę hostię, to widzisz, że to jest znak śmierci Chrystusa. A kiedy przed Komunią Świętą biorę to frumentum, ten mały, odłamany kawałeczek hostii i wkładam do kielicha, to na nowo łączę ciało i krew i to jest symbol życia. Chrystus zmartwychwstał. I w Komunii Świętej przyjmujemy już żyjącego, a nie martwego. W Komunii Świętej przyjmujemy żyjącego, a nie martwego. I to się dzieje na naszych oczach. We wspólnocie Kościoła Chrystusowego. Zobaczcie, to jest, to jest ten dar, który my otrzymujemy. Że jesteśmy świadkami tego, co się dokonało. Eucharystia niejako nie tyle, że przenosi nas w przeszłość, ale Eucharystia przeszłość czyni teraźniejszością.
I dlatego zbliżam się w pokorze i w niskości swej, wielbię Twój majestat skryty w hostii tej. I dlatego, moi drodzy, mamy ten przepiękny hymn świętego Tomasza z Akwinu, który od uroczystości Bożego Ciała nam towarzyszy. Tak świadomie chcemy go medytować, tak świadomie chcemy go rozważać, żeby przychodząc tutaj widzieć te wielkie dzieła Boże, które się dokonają. Dlaczego mówię widzieć? Wiem, że jesteście już wyrobieni w słuchaniu, więc mogę powiedzieć takie słowa, jak słyszeliście w pierwszym czytaniu. Ojciec Mojżesz, kiedy był na górze, bo Bóg go tam wezwał, to wtedy Bóg mu powiedział: tak powiesz domowi Jakuba i to oznajmisz Izraelitom. Wy widzieliście, co uczyniłem Egiptowi, jak niosłem was na skrzydłach orlich i przywiodłem was do mnie. I teraz, kiedy łamię chleb i widzisz to, to mogę powiedzieć, ty widziałeś, ty widzisz, ty widziałaś śmierć Chrystusa. Rozumiesz, siostro i bracie? W znaku ty widzisz, ty widzisz Jego zmartwychwstanie. Kiedy cząsteczkę wkładam do kielicha, tak jak ojciec Mojżesz słyszał i mówił Izraelowi, ty widzisz, ty widzi, wy widzieliście. Tak dzisiaj jako wasz prezbiter mówię, ty widzisz Golgotę. Ty widzisz połamany chleb, który jest ciałem Pana. I kiedy bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Bierzcie i pijcie, to jest baranek Boży. Kiedy widzisz tą połamaną hostię, kiedy ci ją pokazuję, to widzisz Jego mękę. Ale masz świadomość tego, że w kielichu jest już żyjący, że jest już Jego życie. Ty widzisz. I to jest to pierwsze, co dzisiaj przynosi nam liturgia Słowa. Ten zachwyt nad Kościołem Chrystusowym, w którym jest Eucharystia, w którym jest żyjący Chrystus. To tu we wspólnocie dokonuje się to zobaczenie, to dostrzeżenie tego, Co się dalej, co się dalej dzieje? Dostrzeżenie tego owocowania z męki śmierci zmartwychwstania Jezusa. Bo patrzę dalej do tego listu do Rzymian. Apostoł mówi tak: jeżeli będąc nieprzyjaciółmi zostaliśmy pojednani z Bogiem przez Jego śmierć Syna, to jeżeli jesteśmy pojednani, dostąpimy ocalenia, zbawienia przez Jego życie. I tak jak powiedziałem, On żyje. Ta Eucharystia przenosi nas także w to doświadczenie żyjącego, żyjącego dzisiaj Chrystusa. W takim razie, jeżeli On żyje w swoim duchu, jeżeli On żyje w swoim uwielbionym ciele, to zobaczcie, apostoł tak bardzo mówi, że my dostąpimy zbawienia, że my dostąpimy ocalenia. Kiedy? Teraz. W jaki sposób może się rodzić? Pytanie, w jaki sposób życie Chrystusa dzisiaj do nas dochodzi. I oczywiście bez cienia wątpliwości, pierwsze i podstawowe to jest to, to jest to życie, które jest udzielane w sakramentach. To jest ten pierwszy sakrament, sakrament Chrztu Świętego, który nam przynosi to Boże, przynosi nam to Boże, to Boże życie. Ale żyjący Chrystus, moi drodzy, zbawia nas dzisiaj, czyli ratuje, ocala wtedy, kiedy pośredniczy w naszych modlitwach. To On jest tym arcykapłanem, który składa siebie w tej modlitwie doskonałej. Jak czytamy w liście, w liście do Hebrajczyków, to On dzisiaj posyła nam Ducha Świętego. To On wyposaża i umacnia innych do tego, aby nam służyli. To On odpowiada na nasze modlitwy. Zobaczcie, to jest życie Chrystusa dziś. To jest życie Chrystusa dziś, które nas ratuje, które nas zbawia. I dlatego wierzę w Kościół Chrystusowy, który ciągle mi przypomina, że Jezus żyje. Moi drodzy, nie tak dawno, kilkanaście godzin temu, w takiej małej grupce żeśmy szukali tej istoty naszej wiary. I to, co jest takie najbardziej nasze, to jest, to są dwa słowa. Jezus żyje.
Jezus żyje. I brat i siostra mogą widzieć żyjącego Jezusa. Mogą Go widzieć wtedy, kiedy z wiarą przyjmują sakrament. Ale mogą Go widzieć, kiedy Twoje ręce świadczą miłość. Kiedy obdarowujesz, wyposażony, obdarowany przez Boga, kiedy Ty ten dar, co masz od Boga, przekazujesz dalej. Jezus żyje. Moi drodzy, to, to, to jest serce tego dzisiejszego, dzisiejszego rozważania. On żyje. Jesteśmy braćmi żyjącego. I tutaj, w Kościele Chrystusowym, przyjmujemy Jego obecność, rozpoznajemy Go, karmimy się Nim, prosimy Go i pozwalamy, aby z nami szedł tam, dokąd my idziemy. I Go zapraszamy do naszej, do naszej codzienności. Żadnych, moi drodzy, dzisiaj nie ma zastosowań, oprócz tego, że chciałbym was poprosić, abyście ucieszyli się tym, że On żyje. I abyście zapamiętali, patrząc, jak jest łamany chleb, to żebyście widzieli śmierć. A kiedy do kielicha wrzucana jest ta mała cząsteczka, żebyście widzieli zmartwychwstanie i żebyście zawsze pamiętali, przyjmuję w komunii żyjącego, żywego i nic poza tym. Amen.